Cześć wszystkim, ja jestem Kador i witam was w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Dzisiaj chciałbym zająć się owijaniem bel trawy za pomocą owijarki szeregowej. Jest to specjalny typ owijarki, którą właśnie tutaj teraz widzicie. Ona pojawiła się w grze w najnowszym, w pierwszym dodatku do Farminga dziewiętnaście, czyli z maszynami marki Anderson Group. No i dzisiaj będę chciał po raz pierwszy na odcinku taką właśnie specjalną owijarkę przetestować. Więc tak, ta, którą tutaj widzicie, to jest jedna z dwóch, które się w tym dodatku pojawiły, zresztą zaraz wam pokażę. To jest ta, która może owijać tylko i wyłącznie bele, no bo mamy dwie. Ta tutaj, którą właśnie teraz, no którą posiadam, ona służy do owijania, owijania tylko i wyłącznie bel. Jest też druga do owijania kostek oraz do bel, ale po prostu ja mam o tę tutaj. I ja jej nie, nie kupiłem, tylko ją wypożyczyłem, bo raczej rzadko z tego będę korzystać, więc postanowiłem, że może lepiej będzie po prostu wypożyczyć. No i kolor folii można sobie tutaj zmienić. Ja sobie wziąłem wersję z białą folią. Dobra, więc zaczynamy moją dzisiejszą pracę. Poza odcinkiem zbelowałem wszystko, co tam mi zostało na tamtym polu, czyli no jak widzicie tutaj mam dosyć sporo siana. Postanowiłem, że ulokuję je tutaj oraz sporo bel trawy. Jeszcze tam chyba z trzy czy cztery na polu zostało, ale dobra, na razie niech tam będą, więc wszystko jest już gotowe do owijania. No i tak, gdzieś tutaj będę chciał te swoje owinięte bele ulokować, więc czekajcie, może postawię tę owijarkę gdzieś, no niech będzie może gdzieś tutaj. To może być dobre miejsce, zwłaszcza że i tak możemy do niej, tak jak do taśmociągu, możemy tak jakby wsiąść. No i sobie, aha, czekajcie, muszę odpalić silnik. Jeszcze ją tylko złożę. No i też możemy sobie nią, jak widzicie, trochę pojeździć, jakbyśmy chcieli bardziej ją ustawić jakoś lepiej czy coś, więc jest to możliwe. Dobra, ona jest już odpalona, więc jest gotowa do pracy. Zostało mi jedynie wyładowanie bel trawy gdzieś tutaj.
Okej, zrobione. No to John Deere'em stanę gdzieś tutaj, żeby mi nie przeszkadzał. I tak nie jest już mi teraz potrzebny. No mówiłem, że na polu zostały tam jeszcze z dwie albo trzy bele, nie pamiętam, no ale to tam ewentualnie potem po nie pojadę. Okej, no to zaczynamy w końcu owijanie. Zobaczmy, jak to działa, no bo nie ukrywam, te owijarki szeregowe to jest... To jest dosyć ciekawa rzecz. Bo w farmingu od lat mieliśmy tylko i wyłącznie te takie standardowe owijarki, no i nadal mamy, ale te szeregowe, no to... One owijają bele w, z tego co pamiętam, pisaliście mi w komentarzach, w takie, to się nazywa rękawy, z tego co mi pisaliście, chyba fachowo. No zresztą zaraz zobaczycie, o co chodzi. Więc tak, umieszczę belę tutaj i zobaczmy, co się tutaj dzieje. A dobra, już muszę kolejną załadować. No tak, bo to nie owija jednej beli pojedynczo, tak jak wcześniej wspomniane standardowe jakieś owijarki, tylko tworzy taki rękaw, więc po prostu musimy cały czas jeździć i tutaj nowe bele tam kłaść, bo to je tak dosyć szybko, jak widzicie, owija, więc nie ma co za bardzo stać i się patrzeć, tylko trzeba od razu jechać po jakąś kolejną belę czy coś. No czy kostkę, jeżeli mamy tam tą drugą owijarkę. No ale ja na razie popatrzę po prostu, jak to wygląda. O, i one są w ten sposób ze sobą łączone w taki jeden wielki, no fachowo rękaw, nie wiem jak możecie to nazwać, rulon, w jakąś roladę, <laughs> nie wiem, może to trochę tak przypominać jakąś roladę czy coś. Dobra, ładujemy kolejne bele. Na razie tak patrzę po prostu, jak to wygląda, jak to wszystko działa, potem raczej już będę te bele ładować i po prostu tutaj nie, nie będę stał i cały czas na to, nie będę się na to cały czas patrzeć. No ale trzeba często po te bele śmigać, bo to serio szybko owija. Owinięte bele oczywiście posłużą mi potem do sporządzania paszy dla krów, kiedy je w przyszłości kupię, o czym zresztą mówiłem, bo nie chcę mi się tutaj w silosie robić na razie kiszonki. No na razie, kiedyś na pewno, ale teraz no po prostu wolałem stworzyć kiszonkę z owiniętych bel trawy. Mogę wsiąść na przykład i jeżeli nie chciałbym więcej mieć tutaj tych bel, to mogę kliknąć R i wtedy one chyba zostanie, po prostu zostaną, zostanie to ostatnia tutaj bela do końca owinięta, no i zjedzie z tej maszyny po prostu, lecz no nie, ja chcę to dalej owijać, bo jest ich jeszcze za mało. Czy, czy mam wrażenie, czy jakoś to tak jakby krzywo teraz zaczęła stać ta maszyna do owijania? No dobra, może tam się potem jakoś poprawi.
Nie wiem tylko, ile może być maksymalnie bel w takim jednym rękawie, ale to zaraz zobaczymy. Teraz one już powinny chyba na ziemię zjechać. O, i maszyna się wtedy sama przesuwa. Tylko patrzę, że po... kiedy to robi, to jakoś tak dziwnie skręca. Hmm. Niedobrze. To ja nie chcę, żeby to tak skręcało. Spróbuję jakoś to skorygować. Nie, moment, nie w tę stronę jadę. O, dobra. Okej. Niech będzie tak na razie. Ładujemy kolejne bele. No już rozwaliłem, ale dobra, to i tak wszystko pójdzie do owinięcia, więc nie musi jakoś ładnie być ułożone. No serio, to jest kurczę fajny bajer. Zawsze to jakaś dodatkowa czynność, żeby sobie rozgrywkę urozmaicić, więc mi się to podoba jak najbardziej. I znowu jakoś mi skręca tamta maszyna, no co jest do cholery jasnej. Dobra, czekajcie, ja ją muszę znowu tutaj jakoś podjechać nią, bo to... O, dobra. Niech będzie tak. Okej. No trochę patrzę, że kiedy ona odjeżdża, bo już no musi po prostu odjechać, to wtedy trochę jakoś miota nią na boki i zaczyna jakoś dziwnie skręcać. No to tak trochę niefajnie. Nie jedzie po prostu, no prosto. No ale to się da skorygować. Ło! Uwaga, w swoje zboże wjechałem. Ej, dobra, patrzcie. A nie, myślałem, że już zaczyna tutaj dalej owijać i że mi już skończy to. Ale nie, mogę jeszcze ładować. Ej, czemu ja nie wziąłem kombajnu i nie zacząłem teraz żniw? Kurczę, właśnie, w międzyczasie, a i zapomniałem. A może to się jeszcze zaraz zrobi, czekajcie. No ej, co jest? Ej, patrzcie. Owinęło mi i wyrzuciło je całkiem. Czy to dlatego, że ja ruszyłem maszynę, czy to już... Czy to jest limit? Ile mamy? Raz, dwa, cztery, sześć, osiem bel mamy. Tutaj w tym jednym rękawie. Czy to jest max? Być może, dobra, to zaraz z-, spróbujemy jeszcze raz, czekajcie. Więc tak to wygląda. Są takie rękawy owinięte i... Co teraz? Jak się... Czemu nie mogę tego rozciąć?
Powinienem być w stanie to rozciąć. Dobra, czekajcie, bo coś mi się tu chyba zepsuło. Ogólnie to muszę tym jakoś zawrócić. Chcę to teraz z drugiej strony postawić, żeby był jeden rękaw obok drugiego, ale zaraz muszę zagadkę rozwiązać, dlaczego ja nie mogę tego rozciąć. Mam nadzieję, że się nic nie zepsuło. Kurde, jak tym dziwnie się jakoś jeździ. Mam wrażenie, jakby tu jakieś takie odwrócone sterowanie było. Dobra, niech będzie tak. Teraz chcę jedną rzecz zrobić. Ja mogę sobie też ten rękaw na przykład jakoś popchnąć chyba po prostu. Jakby mi, o, w ten sposób i się wszystko przesuwa. Czemu ja nie mogę tego rozciąć? Co jest, kurde? Ej, nie mogę tego rozciąć, za cholerę. Czemu? Ja pierdzielę, pamiętam, że jak próbowałem kiedyś tak robić, rozcinać, to po prostu podchodzi się, klika klawisz R i się rozcina. Czekajcie, bo zrobił mi się tutaj jakiś problem chyba. Wow, co tu się zrobiło? <laughs> Ja pierdzielę! Ej! Zostaw tę moją belę! Co jest do jasnej cholery? W T F? Co tu się zrobiło? <laughs> Jak w ogóle... Nie, coś tu jest nie tak, moment. O, dobra, teraz rozciąłem i znów jest git. No takiego błędu to się po prostu <laughs> nie spodziewałem. Co to było? Ona... Ja ją położyłem tutaj, a ona się znalazła jakimś cudem w tym tutaj <laughs> rękawie. No W T F to tak jakby... I mogłem ter- i teraz mogę już rozcinać, więc... To tak jakby... Zrobiła mi się taka sytuacja, jakbym... Mimo iż to już wyleciało i zostało całkowicie owinięte, to i tak jakby to nie opuściło nigdy tej maszyny. Dziwne strasznie. Dobra, popchnąłem to i niech to tam leży. Co tu się za rzeczy jakieś dziwne dzieją, to jest po prostu masakra. Dobra, więc no tak to wygląda po prostu. Ale to <laughs> jakby jakiś wąż tutaj mi tańczył z tych bel. Ja pierdzielę, co tu, to jest po prostu farming. Takie rzeczy tylko w farmingu. No i mogę tak podejść i sobie te bele rozcinać. No nie rozetnę wszystkich, no bo nie chcę, ale... Ej, w ogóle patrzcie, te owinięte bele, które już no są teraz kiszonką, one inaczej wyglądają nawet. W sensie ta ich... No ten ich wygląd, model, te tekstury są inne, no porównajmy ze zwykłymi jakimiś belami. No to te są inne, mają tak jakby więcej tych wystających źdźbeł i tak dalej. Lepiej wyglądają. No, ciekawe. Ciekawe spostrzeżenie, dobra. Ja owijam dalej, bo trochę straciłem czasu, bo tutaj się jakieś niestworzone rzeczy działy. Czyli jest to jednak momentami trochę zbagowane.
I sami takiego błędu byliście przed chwilą świadkiem. Czemu ta maszyna mi tutaj jeździ do przodu? Stój tam z tyłu i się nie ruszaj. Kurde, tym podjeżdża czasami to jest naprawdę... No jedź tam. Dobra, zresztą ja sobie potem i tak, jakby mi coś nie pasowało, to sobie ten rękaw potem jakoś ewentualnie przesunę czy coś, no bo da się go po prostu zepchnąć. Okej, mam nadzieję, że tym razem już pójdzie bez jakichś tam dziwnych niespodzianek, bo <laughs> nie mam pojęcia, jak to się w ogóle stało. Najpierw nie mogę rozciąć, bo to serio, bo jak jeszcze jest ten, jak te bele owinięte znajdują się jeszcze tak jakby w tej maszynie, no to wtedy nie można rozcinać. I to była taka sytuacja, jakby one faktycznie jeszcze w tej maszynie były, jakby jej nie opuściły, mimo, mimo iż to zrobiły. I jak położyłem tamtą belę, to ona nagle jakoś wleciała do tamtego i też została z automatu owinięta. No, cuda się zdarzają. Jakoś zaczęło to tańczyć, jakbym tego nie rozciął, to ciekawe co by było. Ej, moment, nie to chciałem zrobić, ja popchnąłem tamtą belę, ale... Nie, dobra, jest git. No w przyszłości wiadomo, będę chciał kiedyś tam zrobić jeszcze owijanie na przykład kostek. No ale to nie, na razie tyle co ja mam tutaj tych bel, to mam dosyć spory zapas słomy, siana, teraz jeszcze kiszonki, więc nie planuję jakoś w najbliższym czasie jeszcze robić jakiejś akcji z kostkami. No ale kiedyś na pewno kupię sobie prasę kostkującą, no tylko że jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Teraz to co ja będę robić? A, przebudowę gospodarki, no. To być może, no być może w następnym odcinku się to zrobię, jeszcze zobaczę. Bo to jest coś, co ja planowałem. Planowałem to zrobić, jak tylko skończę całą tutaj akcję z tą trawą, belami i tak dalej. Ale serio, ciekawe jest to, że te bele owinięte wyglądają, no, inaczej, tak lepiej. Bo więcej jest tych źdźbeł, tak jakby tutaj wystających, jak się na to spojrzy. Czy tekstura jest jakaś lepsza? No, no nie no, lepiej jak dla mnie wyglądają niż te takie o zwykłe bele. Widać, że jest różnica.
Dobra, zobaczymy, co się teraz stanie, bo to już powoli zaczynam się zbliżać do tych ośmiu bel. A teraz sam już nie wiem, czy to jest limit, czy to mi wyleciało, bo potem jeszcze ta dziewiąta się tam przecież dołączyła. No, zaraz zobaczymy, co się będzie działo, bo już to po prostu jest... Patrzę, że tutaj wszystko się może zdarzyć. Na razie mam tutaj... Ej, już teraz jest ta ósma bela. O, o kurde, zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Ej, nie, no nic się nie dzieje, czyli nie jest limit osiem bel. To czemu mi tam wtedy to... Kurde, może ja jakoś odjechałem tym i coś się zbagowało wtedy? Nie wiem, dobra. Bo ja zahaczyłem wtedy trochę o tę przyczepę. Ej, owijarkę, zagadam, jaką przyczepę. Patrzę, że mogę więcej tych bel tutaj pchać. No dobra, no to owijamy. I jeszcze więcej? Dobra, ładujemy, zobaczymy. Dobra, czyli wtedy to po prostu ewidentnie coś się zbagowało, bo patrzę, że ja tutaj ładuję już którąś tam belę. W sumie nie wiem, która to jest. jedenasta czy coś takiego, dobra, nie, nie chcę się liczyć teraz. I cały czas owija, czyli ten limit nie jest osiem bel, to wtedy to serio coś się zbagowało po prostu. Bo patrzę, że dalej są one owijane. Ale nie wiem, jaki jest limit, bo kiedy testowałem tą owijarkę, to nigdy nie owinąłem chyba więcej niż siedem bel czy osiem, coś takiego. A teraz bije rekord. Ciekawe, tu jest jakiś limit w ogóle, czy też nie? Tych y, długości tego rękawa, czy to można sobie, wiecie, owijać niemalże w nieskończoność, zrobić, kurde, kilometr? Czegoś takiego? Ej, to dosyć dobry pomysł na bicie jakiegoś rekordu czy coś. Ale nie, serio, nie mam pojęcia. Czy to jest jakiś limit, czy też nie? Na polu mi zostały jeszcze tam chyba trzy czy cztery bele, ale w sumie dobra, to już nie chcę mi się poniechać. Zrobię sobie z nich poza odcinkiem jakiś mały rękaw po prostu. Więc ta bela będzie ostatnią. O, jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę sprawdzić, ale to zaraz. Dobra, i teraz kliknę R.
Okej, dobra. I tą rzeczą, którą chcę zobaczyć, to jest to, co się stanie, jak ja wbiję widły. Czy automatycznie tabela, na przykład z końca, czy ona się automatycznie odwinie, czy co? Więc spróbuję w tą ostatnią wbić widły i co się stanie? Ej, nic się nie dzieje. A ja uważam, że fajnie by było, że jak wbijemy widły, to wtedy ona się odwija i ją po prostu bierzemy. Że nie musimy podchodzić ręcznie i... O, no właśnie. I tego robić. Fajnie by tak było, ale niestety no patrzę, że wbijamy widły, a i tak nic się nie dzieje, więc no taka może trochę lipa. Dobra, to może jakoś delikatnie jeszcze popchnę, żeby to bliżej tego silosu. Aha, dobra, to nie jest takie proste. Dobra, to skoro i tak te widły, jak się wbije, to nic się nie dzieje, to popchnę w ten sposób. Tam bliżej i tyle. No. Ej, nie staczaj mi się tylko, no kurde. Myślałem, że mi nie zejdzie z tych wideł. No i w sumie niech tak leży. Okej, więc moja praca, moja praca na dzisiaj została zakończona. Te bele, no to już będą tylko i wyłącznie tutaj leżeć i czekać, aż kiedyś się wykorzystam do y, robienia paszy dla krów. Więc owiarka bardzo fajna sprawa. No były z nią jakieś na początku problemy, ale y, mam nadzieję, że coś, że tego typu rzeczy zdarzałyby się jednak dosyć rzadko. Okej, słuchajcie, więc myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Cześć!